Dlaczego większość ludzi nieudana w dążeniu do bogactwa? Jak temu zapobiec? Wyobraź sobie moment, kiedy świat wokół ciebie wydaje się sprzysiąść przeciwko tobie. Może to jest sala pełna sceptycznych głosów, ludzi kwestionujących twoje decyzje, wyśmiewających twoje marzenia, albo może to jest ogłuszająca cisza samotności, gdzie jedynym towarzyszem jest zimny cień niepewności. To właśnie jest najważniejszy moment w ludzkiej egzystencji, kiedy cienka linia między porażką a sukcesem nie jest kreślona przez los, lecz przez decyzję o tym, by nadal wierzyć, nawet gdy nikt inny w ciebie nie wierzy. To jest prawdziwa definicja siły. Siły, która przekracza okoliczności, pokonuje przeszkody i zmienia życie. Jeden z wielkich architektów filozofii sukcesu, Napoleon Hill, powiedział kiedyś: to, co umysł może wyobrazić sobie i uwierzyć, może osiągnąć. I miał rację. Sekret nie tkwi w tym, co inni myślą o tobie. Leży w tym, co ty myślisz o sobie. Każde wielkie osiągnięcie w historii ludzkości zostało zbudowane przez mężczyzn i kobiety, którzy odmówili porzucenia swojej wizji, nawet gdy wszyscy wokół nich mówili, że jest to niemożliwe. Pomyśl o Thomasie Edisonie, który stawił czoła tysiącom porażek przed oświetleniem świata żarówką. Wiedział, że każda nieudana próba była tak naprawdę niezbędnym krokiem na drodze do sukcesu. Jego niezłomne przekonanie nie pochodziło z aplauzu czy zewnętrznego uznania, ale z czegoś znacznie głębszego, absolutnego zaufania do tego, co uważał za możliwe. Ale co to jest ta wiara? Nie jest to mglista nadzieja, ani przemijające pragnienie. To płomień wewnętrzny, żywiący się celem i dyscypliną, zdolny wytrzymać najgwałtowniejsze burze. I tutaj zaczyna się nasza podróż. Aby zrozumieć moc wierzenia w siebie, musimy zanurzyć się w głąb mentalności, żyznej ziemi, gdzie wszystkie wielkie osiągnięcia są sadzone. Mentalność to soczewka, przez którą widzimy świat. Jeśli patrzysz na przyszłość z lękiem, zobaczysz przeszkody na każdym rogu. Ale jeśli spojrzysz z odwagą i determinacją, zobaczysz szansę tam, gdzie inni widzą tylko trudności. Henry Ford, kolejna ikona, której wizja zmieniła bieg przemysłu, musiał stawić czoła niekończącym się krytykom podczas tworzenia pierwszego dostępnego dla mas samochodu. Ludzie wyśmiewali go, mówiąc, że jego pomysł jest nierealny i niewykonalny. Ale Ford nie widział tego, co widzieli inni. Wyobrażał sobie świat, w którym każdy mógłby się swobodnie poruszać. Jego innowacyjna mentalność i niezłomne przekonanie uczyniły go jednym z najbardziej wpływowych przedsiębiorców wszechczasów. I tutaj pojawia się pierwsza lekcja. Pierwszą osobą, którą musisz przekonać, jesteś ty sam.
Nieważne, jak świetny jest twój pomysł, jeśli w niego nie wierzysz, nikt inny też nie będzie. Wiara jest paliwem napędzającym działanie i bez niej nawet najstaranniejsze plany pozostaną sparaliżowane. Pomyśl o Walt Disneyu, którego dzieła dzisiaj oczarowują miliony ludzi na całym świecie. Początkowo banki i inwestorzy odrzucili jego wizję ogromnego parku rozrywki, uważając ją za absurdalną. Ale Disney wiedział, że wyobraźnia ma moc tworzenia całych światów. Tak bardzo wierzył w swoją wizję, że poświęcił wszystko, aby ją urzeczywistnić. Dziś spuścizna Disneya jest dowodem na to, że wierzenie w siebie może zmienić pozornie niemożliwe marzenia w namacalną rzeczywistość. Jednak sama wiara nie wystarczy, jeśli nie jest zakotwiczona w jasności. Wielu ludzi dryfuje przez życie jak statki bez steru, bez wyraźnego celu. Mają mgliste życzenia, niejasne ambicje, ale rzadko zadają sobie pytanie, kim naprawdę jestem? Czego chcę osiągnąć? Bez jasności moc wiary ginie w rozproszeniu i nieskończonych środkach. Abraham Lincoln, jeden z najbardziej szanowanych prezydentów w historii Ameryki, rozumiał to lepiej niż ktokolwiek inny. Dorastał w skrajnym ubóstwie, stawił czoła niezliczonym osobistym i politycznym porażkom, ale nigdy nie porzucił misji jednoczenia podzielonej nacji. Jego jasny cel, zakończenie niewolnictwa i zachowanie Unii, kierował każdą jego decyzją nawet w najciemniejszych chwilach. Jak więc rozwijamy tę jasność? Zaczynamy od zadawania trudnych pytań. Kim jesteśmy poza tytułami, rolami i społecznymi oczekiwaniami? Co naprawdę jest dla nas ważne? Kiedy te odpowiedzi wyłaniają się, stają się kompasem prowadzącym nasze codzienne wybory. Oczywiście znalezienie tej jasności nie jest łatwe. Wymaga introspekcji, otwartości na słabość i przede wszystkim odwagi, by stawić czoła niekomfortowym prawdom. Ale tak jak rzemieślnik kształtujący surowy kamień, aby ujawnić ukrytą piękność, musimy nieustannie pracować nad kształtowaniem naszej tożsamości i celu. Kiedy jasność zostanie solidnie ugruntowana, pojawia się wizja. Wizja to latarnia morska oświetlająca naszą drogę, żywy obraz przyszłości, którą postanowiliśmy stworzyć. Martin Luther King junior, którego słowa dźwięczą po dziś dzień, nie tylko marzył o lepszym świecie. Widział ten świat tak wyraziście, że zainspirował miliony ludzi do podzielenia się jego wizją. Nie mówił tylko o równości rasowej, malował mentalne obrazy dzieci różnych ras bawiących się razem, braci i sióstr idących ramię w ramię w harmonii. Ta wizja była tak potężna, że pokonała bariery kulturowe, polityczne i emocjonalne, mobilizując całą naród do zmiany. Ale wizja, choćby była najbardziej inspirująca, pozostaje nieruchoma bez działania. Ilu znasz ludzi z wielkimi pomysłami, którzy nigdy nie podjęli pierwszego kroku?
Działanie jest katalizatorem, który zmienia wizję w rzeczywistość. Andrew Carnegie, magnat stali, głęboko to rozumiał. Wiedział, że jakkolwiek wielka byłaby jego wizja stworzenia rewolucyjnego przemysłu, nic się nie stanie bez ciężkiej pracy i konsekwentnego wykonania. Carnegie nie tylko marzył, działał. Uczył się, adaptował, dostosowywał strategię i nigdy nie zadowalał się statusem quo. To właśnie ta kombinacja wizji i działania doprowadziła go na szczyt. Tutaj docieramy do kolejnej podstawowej zasady – dyscypliny. Dyscyplina nie oznacza tylko robienia tego, co trzeba zrobić. Oznacza robienie tego nawet wtedy, gdy nikt nie patrzy, gdy droga jest trudna i samotna. Dyscyplina to mięsień wzmacniający naszą zdolność do wytrwałości. Matka Teresa z Kalkuty, której oddanie biednym i potrzebującym pozostawiło ślad na pokolenia, żyła życiem ścisłej dyscypliny. Wstawała każdego dnia przed świtem, spędzała godziny na modlitwie, a potem wychodziła, by służyć tym, których wielu porzuciło. Jej rutyna może nie była widowiskowa, ale była imponująca w swej konsekwencji. To właśnie ta dyscyplina pozwoliła jej wpłynąć na tak wiele życia. Dyscyplina i wdzięczność idą w parze. Podczas gdy dyscyplina utrzymuje nas w skupieniu, wdzięczność łączy nas z teraźniejszością, przypominając nam, byśmy świętowali małe zwycięstwa wzdłuż drogi. Często tak bardzo koncentrujemy się na następnym celu, że zapominamy docenić już osiągnięte postępy. Pomyśl o Steve Jobsie, założycielu Apple, który zrewolucjonizował nowoczesną technologię. Stawił czoła monumentalnym porażkom, w tym zwolnieniu z firmy, którą pomógł założyć. Niemniej zawsze wyrażał wdzięczność za nauki wyniesione z tych trudnych czasów. Kiedy wrócił do Apple po kilku latach, przyniósł ze sobą mądrość z tych prób, prowadząc firmę do nowych poziomów innowacji. Wdzięczność uczy nas również elastyczności, przyjmowania zmian bez strachu. Adaptacyjność to kluczowa cecha dla tych, którzy chcą prosperować w ciągle zmieniającym się świecie. Charles Darwin, którego teoria ewolucji na zawsze zmieniła nasze rozumienie życia, podkreślał, że to nie najsilniejsi przeżywają, ale najbardziej adaptowani. Dotyczy to zarówno natury, jak i biznesu, relacji międzyludzkich i rozwoju osobistego. Bycie elastycznym oznacza gotowość do nauki, adaptacji i ponownego tworzenia siebie za każdym razem, gdy jest to konieczne. Oznacza to akceptację faktu, że porażka nie jest końcem, ale częścią procesu. A kiedy porażka nieuchronnie nadchodzi, to odporność utrzymuje nas na nogach. Odporność to nie brak bólu, to zdolność do kontynuowania marszu naprzód mimo bólu.
Nelson Mandela po dwudziestu siedmiu latach niesprawiedliwego więzienia wyszedł nie z goryczą, ale z niezłomnym duchem pojednania i pokoju. Wiedział, że nienawiść tylko perpetuuje destrukcyjne cykle, więc wybrał trudniejszą drogę – przebaczenia. Jego odporność nie tylko uwolniła naród, ale także stała się potężnym przypomnieniem, że możemy pokonać cokolwiek, o ile zachowujemy integralność. I cel Turkey w końcu dochodzimy do ostatniego, ale nie mniej ważnego elementu – ciągłego uczenia się. Ci, którzy osiągają wielkie wysokości, nigdy nie przestają się uczyć. Ciągle poszukują nowej wiedzy, doskonalą umiejętności i poszerzają horyzonty. Albert Einstein, którego geniusz wciąż zadziwia naukowców i filozofów po dziś dzień, powiedział kiedyś: nie mam specjalnych talentów, jestem tylko niesamowicie ciekawy. To niekończące się ciekawość popchnęła go do kwestionowania dogmatów, eksplorowania nieznanych obszarów i otwierania drzwi, które wydawały się na zawsze zamknięte. Więc, drogi czytelniku, wróćmy do początku tej opowieści. Czy jesteś gotowy, by wierzyć w siebie, nawet gdy nikt inny w ciebie nie wierzy? Czy jesteś gotowy, by pielęgnować odporną mentalność, odżywiać swoją wiarę jasnością, krystalizować swoją wizję, działać z dyscypliną, praktykować wdzięczność, przyjmować zmiany, wykazywać odporność i nigdy nie przestawać się uczyć? Jeśli odpowiedź brzmi tak, to już zrobiłeś pierwszy krok w kierunku wybitności. Pamiętaj, moc wierzenia w siebie, gdy nikt inny w ciebie nie wierzy, nie jest dana, jest zdobywana, jest wykuwana w bitwach przeciwko wątpliwościom, lękom i ograniczeniom, które sami sobie narzucamy. Jest odżywiana niezłomnym oddaniem swoim marzeniom i świadomością, że w tobie tkwi siła zdolna przenosić góry. Więc wstań, wyprostuj się i idź naprzód. Świat może nie zrozumieć teraz, ale poczuje wpływ twojej determinacji, bo w końcu jedynym ograniczeniem tego, co możesz osiągnąć, jest wielkość twojego przekonania do siebie samego.